Wydaje się, że na ten moment osiągnęliśmy dno inflacji, deflacji, przepraszam. Natomiast no, czy to ma akurat jakieś tam wielkie znaczenie, to nie sądzę. Wydaje mi się, że ważniejsze jest to, że póki co presji inflacyjnej w polskiej gospodarce nie ma. W środowisku deflacyjnym pozostaniemy jeszcze no, przez dobrych kilka miesięcy. Mogą się pojawić takie tak zwane efekty drugiej rundy, tak, czyli że spadek cen ropy naftowej przeniknie do innych cen. <clears throat> Chociaż może to nie będzie jakiś tam moc, bardzo, bardzo silny efekt. No i będziemy oczywiście funkcjonować w środowisku deflacyjnym, jeśli chodzi o otoczenie zewnętrzne, czyli w strefie euro pewnie właśnie weszliśmy w tą, w tą strefę ujemnej inflacji. Także wydaje mi się, że to, czy jest ten dołek, czy nie jest dołek, jest w tym momencie mniej ważne. Ważniejsze jest tutaj, że, że pozostaniemy no, w środowisku deflacyjnym. To pewnie będzie rzutować też na, na, na rynek papierów dłużnych, chociaż tutaj wydawało, wydaje się, że w ostatnim, ostatniej paru, no, że w ostatnich kilku miesiącach rynek jak gdyby a, zaczął dysko-, dyskontować to, że mamy faktycznie dołek inflacyjny za sobą i teraz już będzie inflacja w kolejnym rzucie podwyżka stóp procentowych. W związku z tym e, obligacje jako klasa aktywów stała, stają się nieatrakcyjne. Natomiast uważam, że no, tak definitywnie nie, nie można już w ten sposób zawyrokować, gdyż tak, mamy silne Q E w Europie. E, pojawia się presja, w mojej opinii, aprecjacyjna na złotego, która co prawda jest, może nie widać jeszcze, ale, ale według mnie jest spore ryzyko, że ona się ujawni, czyli będziemy mieli coraz mocniejszego złotego w stosunku do euro. To z kolei może też nieco łagodzić taki ton komunikacji Rady Polityki Pieniężnej i w rezultacie otrzymamy taki dość mocno zmienny w tym roku rynek papierów, papierów skarbowych. Czyli po tym wzroście rentowności pojawiają się, pojawią się pewne właśnie czynniki, które pewne oczekiwania rynkowe, że to być może jeszcze za wcześnie od, odgwizdywać koniec hossy na, na obligacjach. Będziemy mieli spadek rentowności.
No, w kolejnym, w kolejnej oczywiście, ponieważ to w mojej opinii będzie trend boczny, tak, no to później z, jakieś inne czynniki wpłyną na, na wahania na tym rynku.
Mhm. Czy któryś z panów spodziewa się obniżki stóp procentowych jeszcze w Polsce? Nie widzę. A w takim razie kiedy podwyżka?
No to, to wszystko pewnie zależy z jakim prawdopodobieństwem, tak, no bo <laughs> wydaje się, że to prawdopodobieństwo jest niskie, ale jest, nie jest niezerowe.
Mhm. A w takim razie kiedy może dojść do podwyżki stóp procentowych?
No mi się wydaje, że nie wcześniej jak w dwa tysiące szesnastym i to tak nawet bardziej może połowa.
Mhm.
Według, według ostatniej projekcji inflacji i P K B a do końca dwa tysiące szesnastego nadal nie zostanie domknięta luka popytowa. Naprawdę ciężko powiedzieć, co mogłoby skłonić R P P do, do podniesienia stóp procentowych, zwłaszcza że ja, ja też uważam, że może się pojawić presja na, na aprecjację złotego, no i te warunki monetarne automatycznie się będą wtedy zaostrzały. Mi się wydaje, że w szesnastym roku możemy nadal nie zobaczyć podwyżek stóp procentowych. Natomiast jeżeli chodzi o, o obniżki, to no, wiele będzie zależało od tego, jak, jak się koniunktura w Polsce będzie, będzie realizowała. Na razie to, to wygląda, wygląda przyzwoicie, bo obserwujemy do, dobry, dobry wzrost funduszu płac, mamy, mamy przyzwoitą, w miarę przyzwoitą dynamikę inwestycji, natomiast no, jak, jak pamiętamy, w dwa tysiące dwunastym roku e, tak, nastąpiło w całkiem niezłej też sytuacji załamanie. E, jeżeli tutaj by przyszedł jakiś negatywny impuls, na przykład ze strony strefy euro, to prawdopodobnie Rada, Rada miałaby by sporą, sporą zagwozdkę, co z tym zrobić. Chociaż wydaje się, że Rada już w tej chwili osiadła na takiej do, doktrynie, że e, należy utrzymywać, e, utrzymywać stopy procentowe w miarę możliwości jak najbliżej e, realne dodatniego, dodatniego poziomu, i bo, bo biorą pod uwagę no, słabą, słabą skłonność do, do oszczędzania, jaką obserwujemy w Polsce.
Jeżeli chodzi o same makro w Polsce, to my jesteśmy bardzo pozytywni i myślę, że tu takich krótkoterminowych zagrożeń nie ma. Mamy z jednej strony odradzającą się gospodarkę europejską, na którą mamy największy lewar. Myślę, że w ogóle największym zaskoczeniem, które będzie w tym roku, to pozytywne zaskoczenie w strefie euro makroekonomiczne versus jakiś, nie mówię o jakimś dramacie, ale słabszych danych makro, słabszym efekcie wzrostu gospodarczego w Stanach też versus oczekiwania na początku. Myślę, że ten, ten spread bardzo mocno został zagrany i przez equity, i właściwie chyba na wszystkich klasach aktywów.
No a my naturalnie jesteśmy bliżej tej strefy euro niż czegokolwiek innego. Fantastycznie sobie poradziliśmy z sytuacją na wschodzie jako gospodarka. Nie widać tych efektów. Do tej pory były to analizy, że to jest około zero przecinek osiem do jeden, do, na, nawet do półtora punkta procentowego G D P negatywny efekt. Tego w ogóle nie, nie, nie widać. I w związku z tym, jeżeli chodzi o polskie makro, cały czas jesteśmy optymistyczni.
Tak, rzeczywiście, szczególnie w spółkach tych, z tej grupy małych i średnich, no czwarty kwartał był, można powiedzieć, bardziej pozytywny niż, zdecydowanie bardziej pozytywny niż poprzednie kwartały, bo powiedzmy szczególnie pierwszy, drugi w dwa tysiące czternastym roku były, no, stały pod znakiem pewnych no, negatywnych rozczarowań, jeżeli chodzi o wyniki. Czwarty kwartał już, już był pozytywny i tak my obstawiamy, że najbliższy czas będzie tym okresem, szczególnie w przypadku tych spółek takich fundamentalnie dobrych, które przez, przez lata prezentowały dobre wyniki, dobrą dynamikę wyników i, i pokazały, że, się, że potrafią sobie poradzić za granicą na rynkach eksportowych, bo to jest chyba taka jedna z bardziej ewidentnych oznak, że spółka jest konkurencyjna, że jest dobrze zarządzana, że nie ogranicza się tylko do rynku polskiego, ale że jest w stanie uplasować swoje produkty za granicą, szczególnie na rynkach zachodnich. No i te spółki poprawiają wyniki, poprawiają wyniki i no my jesteśmy, mówię selektywnie, bo to, to nie, nie jest tak, że, że wszystkie, wszystkie spółki prezentują dobre wyniki, dobrą dynamikę. Selektywnie jesteśmy pozytywni bardzo.
I to, na co chciałem zwrócić uwagę, to zachowanie się koszyka złotówki do dolara i do euro w ostatnim okresie, gdzie teoretycznie w oczekiwaniu na, na wprowadzenie Q E przez Europejski Bank Centralny złotówka powinna się umocnić, a cały koszyk się osłabił, czyli ten czynnik amerykański, złotówka nie jest po prostu przylepiona do strefy euro i tyle, tylko jeszcze są jakieś inne czynniki globalne, w tym amerykański, które w tym przypadku akurat zadziałały w drugą stronę. E, <clears throat> więc po prostu był, byłbym ostrożny, inwestując w Polskę w ten sposób.